Siema, ja jestem Seciak, a to jest recenzja książki Oko Świata, czyli pierwszej części wielotomowej sagi fantasy Koło Czasu autorstwa Roberta Jordana. O samej serii dowiedziałem się z YouTube'a, dokładnie z kanałów, które właśnie są poświęcone książkom fantasy, w szczególności z osoby, które często mają opinie zbieżne z moimi własnymi. Bardzo polecały tą serię. Także no, nie mogłem tutaj przejść obojętnie, musiałem spróbować. Tym bardziej, że ja akurat lubię długie, długie właśnie serie fantasy książek. No a dodatkową taką wisienką na torcie, chociaż no, w sumie sprawa jest dość przykra, ponieważ autor niestety zmarł przed zakończeniem pisania całej serii i ostatnie trzy tomy musiał kończyć Brandon Sanderson, którego z pisarzy fantasy w zasadzie darzę największą sympatią, także no, oczywiście śmierć oryginalnego autora bardzo smutna. Aczkolwiek dla mnie to, że całą serię kończył Brandon Sanderson, to jest taka wisienka na torcie, tym bardziej zabrałem się właśnie za czytanie pierwszej części, czyli Oko Świata. Z racji tych wszystkich pochwał, których się nasłuchałem na temat tej serii, z wielką nadzieją zabrałem się więc za czytanie Oka Świata. No i tutaj niestety zderzenie rzeczywistości z moimi dość wysokimi, być może troszeczkę niesprawiedliwymi z tego powodu oczekiwaniami zderzyły się i no nie, moje oczekiwania nie wyszły na tym zbyt dobrze. Książka posiada pewne wady, których niestety nie da się przeskoczyć. Nie da się zwalić tego na to, że to jest pierwsza część z 14, że to jest dopiero wprowadzenie. No i myślę właśnie, że od tych wad sobie teraz zacznę. Przede wszystkim największą wadą tej książki jest schematyczność. W zasadzie schematy wylewają się z każdej strony tej powieści. Mamy tutaj wszystkie właśnie takie schematy, którymi lubią podążać powieści fantasy. A dodatkowo powiedzmy, że pierwsza połowa tej książki do złudzenia przypomina Drużynę Pierścienia napisaną oczywiście przez Tolkiena. Jeżeli ktoś zna dobrze początek trylogii Władcy Pierścieni, no to myślę, że z dużą szansą na powodzenie może zgadywać, jakie przygody naszych bohaterów w następnej kolejności spotkają. Tak duża to jest, nie wiem, czy to w zasadzie można już nazwać inspiracja Drużyną Pierścienia, czy jak to w zasadzie nazwać. No, niektóre elementy są łudząco podobne i muszę powiedzieć, że no, nie sprawia to zbyt dobrego wrażenia. Oczywiście w drużynie naszych protagonistów musi się znajdować potężny czarodziej, tajemniczy strażnik, który bardzo mocno zalatuje Aragornem. Mamy kogoś od topora, mamy kogoś od łuku, mamy kogoś od miecza, gdzie ci trzej ostatni, których wymieniłem, co prawda są ludźmi, aczkolwiek w tej powieści, jeżeli idąc tymi porównaniami do Tolkiena, To właśnie taką rolę hobbitów pełnią, dopiero poznają świat. Tak samo jak hobbici byli zamknięci w Shire, tak nasi bohaterowie tutaj w Oku Świata również świata większego nie znali poza swoją wioską. Także właśnie cała ta drużyna łudząco przypomina to, co widzieliśmy już, czy to, co czytaliśmy już w Drużynie Pierścienia. Są również czarni jeźdźcy, którzy mocno zalatują Nazgulami. Czarni jeźdźcy przewodzą armiami zwierzoludzi, których śmiało można porównać do orków, a główny zły siedzi obecnie zapieczętowany w czy pod górą, której otoczenie bardzo mocno przypomina tolkienowski Mordor. Kolejnym minusem tej książki jest to, że przez większość czasu jest ona opowieścią drogi, które muszę przyznać, że akurat osobiście bardzo lubię, aczkolwiek być może to z powodu na objętość tej książki, ponieważ ona ma aż 1000 stron. Po pewnym czasie po prostu zaczyna to być po prostu nużące. Schemat jest taki, że nasi bohaterowie uciekają przed siłami zła. Przeważnie jest to gdzieś na jakichś polach, lasach, łąkach, drogach, aż docierają do pewnych osad, czy to wioski, czy jakieś większe miasta. Wtedy następuje chwila oddechu, aczkolwiek nie za długa, ponieważ siły zła ich w tym mieście czy w tych wioskach dość skutecznie znajdują. Nasi bohaterowie z takiego miejsca się muszą ratować ucieczką. Następnie dalej mamy powtórzony motyw ucieczki przez lasy, pola, tak jak już wcześniej mówiłem. I tak w kółko, tak w kółko, praktycznie przez większość książki mamy coś takiego niestety, ale tak jak mówię, no książka ma 1000 stron, nawet jeżeli weźmiemy, że dzieje się to przez 500 stron, a chyba dzieje się to nawet przez więcej, no to czytanie takiej objętości, takiego powtarzającego się schematu, niestety, ale jest po jakimś czasie dość nużące. W zasadzie ten schemat można porównać do całej nazwy serii, czyli Koło Czasu, aczkolwiek no niestety takie podśmiechujki to sobie można po przeczytaniu już śmiało poopowiadać, ale tak jak mówię, czytając to no aż tak do śmiechu <laughs> niestety mi nie było. Dodatkowo chciałbym odnieść się do pewnego minusu, na który natknąłem się w internecie, który ludzie mają z tą książką, a którego ja aż jestem zdziwiony, że nie zauważyłem. Nie zwróciłem na to kompletnie uwagi, czyli są to zbyt obszerne opisy wszystkiego.
No ja muszę powiedzieć, że ja jestem na takie coś mocno wyczulony i no nie jestem z tego dumny, ale jeżeli już naprawdę coś mnie tak mocno nuży i właśnie są takie przydługie opisy, gdzie nie ma akcji, zdarza mi się pominąć taki fragment w książce. Tutaj tego kompletnie nie miałem, także tak jak mówię, bardzo się zdziwiłem w ogóle, że ludzie coś takiego wypisują. Ale być może jest to spowodowane też tym, że jest to coś, co ja akurat na plus mogę tej książce dać, czyli takie mocne zaciekawienie całym tym światem, pomijając już tą schematyczność, o której już mówiłem, ale już się nie będziemy tutaj dalej nad tym pastwić. Książka bardzo mocno zaciekawiła mnie swoim światem, rozbudową, pewnie też dlatego, że jest to tak wiele tomów w całej serii. No, wiem, że wszystko się rozwinie, że ten świat będzie coraz bardziej ciekawy. Poznajemy historie różne z przeszłości tego świata. Także mi te opisy kompletnie nie przeszkadzały, bo jestem bardzo tym światem zaciekawiony. No ale muszę powiedzieć, że widziałem właśnie dużo takich opinii, także no, dla mnie to akurat nie było zbyt takie widoczne, no ale może faktycznie komuś to przeszkadzać. Z racji obszerności na cały cykl, wydaje mi się, że autor pokusił się w pierwszym tomie na takie wrzutki, jeśli to tak mogę nazwać, pewnych informacji, czy to jak działa magia, czy tak jak już mówiłem o tych strażnikach, o którym już mówiłem, tym jednym, który zalatuje Aragornem. No i w zasadzie muszę powiedzieć, że każda taka wrzutka to kolejne ziarenko ciekawości zasiane w mojej głowie i właśnie tym książka osiągnęła sukces taki, że na tyle jestem zaciekawiony tym wszystkim, że na pewno po kolejne tomy sięgnę. Tym bardziej, że biorąc pod uwagę tą obszerność, autor miał nie tylko czas przedstawić obecne wydarzenia, które dzieją się w książce, ale także lepiej pokazać cały wykreowany świat, który wymyślił, włącznie z jego historią, z różnymi legendarnymi bohaterami, legendarnymi czynami, które kiedyś się w tym świecie wydarzyły, a które swoje piętno odcisnęły nawet na obecne czasy, w których przyszło żyć naszym protagonistom. Ten aspekt Robert Jordan wykorzystał w moim mniemaniu na 100%. Fajnie nam zatizował, że się tak wyrażę, właśnie tych wszystkich bohaterów, których spotkaliśmy, grupy bohaterów, bo oczywiście też występują różne frakcje w tym świecie, różne krainy, które w przyszłości odwiedzimy, systemy magii, które aż się proszą, żeby zostały jeszcze bardziej rozwinięte. I widzę, że jest właśnie tutaj potencjał w tym, że prawdopodobnie mocno akcja właśnie pójdzie w tą stronę, że właśnie wielu rzeczy się jeszcze ogólnie o magii tego świata dowiemy.
Także ja właśnie tą książkę traktuję jako taki trochę przydługi prolog i wiem, jak to brzmi, bo książka ma 1000 stron. Niektórych to może odstraszać, że właśnie w taki sposób to nazwałem, przydługim prologiem. Aczkolwiek, tak jak też już wcześniej wspomniałem, seria ma 14 tomów, więc jeżeli ktoś zdecyduje się na zaczęcie i skończenie całej serii, no to myślę, że jedna książka z takim przydługim prologiem chyba już tak strasznie nie brzmi, mając perspektywę, że ogólnie cała seria to no, 14 nie za cienkich książek. Ja osobiście już sobie kolejne tomy z tej serii kupiłem, dokładnie 5, ponieważ obecnie książka ma swoją reedycję, także czekam na kolejne. Muszę powiedzieć, że właśnie w momencie, kiedy to nagrywam, to tak naprawdę tylko Oko Świata udało mi się skończyć czytać. Także nie wiem, co tam się dalej wydarzy, aczkolwiek moje nadzieje na przyszłość są takie, w zasadzie jedna moja nadzieja na przyszłość, którą powiem i która jest największa, to, że kolejne tomy zyskają trochę takiego własnego ducha, że się tak wyrażę, że to będzie mniej schematyczne, że właśnie ta książka stanie się taką swoją własną historią, niekoniecznie podążającą tropami innych, szczególnie tak mocno jak na początku książki to było, gdzie podążała tropem Drużyny Pierścieni. No i mam nadzieję właśnie, że coś takiego się w późniejszych tomach wydarzy, czego sobie życzę i wszystkim, którzy za tę serię książek się wezmą w przyszłości. No ale na dzisiaj ode mnie to jest tyle. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.